Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na tą pyszną babkę kakaową z sernikową wkładką. Idealny wypiek na Wielkanoc. Babka ta ozdobi Wasz stół i na pewno wszystkim posmakuje. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Robienie ciasta rozpocznę od zrobienia masy twarogowej. Tutaj mam czterysta gramów twarogu, twaróg pusty. Do twarogu dodaję jedną trzecią szklanki śmietanki osiemnastoprocentowej. Dodam sześćdziesiąt gramów cukru i wbijam jedno jajko. Całość zblenduję za pomocą blendera ręcznego. Odstawiam na razie na bok i zabieram się do przygotowania ciasta. Do osobnej miski wbijam trzy jajka. Pamiętajcie, aby wszystkie składniki miały temperaturę pokojową. Jajka ucieram z trzema czwartymi szklanki cukru. W tym wypadku moja szklanka ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Do jajek dodaję dużą szczyptę soli. Jajka ucieram na puszystą masę. Następnie ciągle miksując dodawać będę sto dwadzieścia mililitrów oleju. Olej jakiś lekki i bezzapachowy. Oczywiście olej możecie zamienić na roztopione masło. Kolejnym składnikiem, który dodam do mojego ciasta, będzie maślanka. Tutaj mam również sto dwadzieścia mililitrów. Dodam również sto osiemdziesiąt gramów kwaśnej śmietany. Następnie do moich składników przesieję dwieście dwadzieścia gramów mąki pszennej z dodatkiem dwóch łyżeczek proszku do pieczenia. Przesiewam sześćdziesiąt gramów kakao. Dodam łyżeczkę ekstraktu waniliowego i za pomocą szpatułki wymieszam dobrze ciasto.
I już na, naprawdę na sam koniec do ciasta dodaję osiemdziesiąt mililitrów gorącej wody. Ok, moje ciasto ma taką konsystencję. Tutaj przygotowałam sobie formę do mojej babki. Ona ma średnicę dwadzieścia dwa centymetry, wysokość jedenaście centymetrów i do formy przelewam tak mniej więcej dwie trzecie mojego ciasta. Następnie za pomocą łyżki na babkę wykładam masę serową. Wykładam ją tak naokoło formy. Staram się nie dotykać brzegów. I na wierzch wylewam resztę mojego ciasta. I tak przygotowaną babkę wstawiam teraz do piekarnika. Piec ją będę tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. Pamiętajcie, że każdy piekarnik piecze inaczej i czas pieczenia zależeć będzie od mocy waszego piekarnika. Tutaj jeszcze nie wspomniałam, formę przed nałożeniem ciasta oczywiście wysmarowałam masłem i posypałam mąką krupczatką. I tak moje ciasto wstawiam teraz do piekarnika. I moja baba jest już upieczona, ładnie wyrosła. Babkę zostawiam teraz w formie do kompletnego wystygnięcia. Studzę ją na kratce. Moja babka pięknie już wystygła. Ja teraz postaram się trochę wyrównać tutaj spód babki, ponieważ z jednej strony wyrósł bardziej niż z drugiej, po to, aby ona stała ładnie prosto na talerzu. Mm, babka pachnie przepięknie. Wygląda bardzo ładnie w środku. Następnie na formę kładę talerz i przewracam babkę na drugą stronę. I voilà, tak pięknie i łatwo odchodzi od formy. Tutaj ewentualnie pędzelkiem możecie pozbyć się mąki, która przywarła do ciasta. I babka jest gotowa. Teraz wystarczy ją tylko przyozdobić. To już według waszego uznania i pomysłu. Ja swoją ozdabiać będę ganaszem czekoladowym. Myślę, że fantastycznie się tutaj sprawdzi. I zaraz pokażę Wam szybko, jak go zrobić. A więc tak, do miseczki pokruszę sto pięćdziesiąt gramów czekolady. U mnie jest to czekolada mleczna.
I do czekolady wlewam sto mililitrów śmietanki kremówki, trzydzieści lub trzydzieści sześć procent. Miskę z czekoladą śmietaną kładę na garnku z gotującą się wodą i mieszając rozpuszczam czekoladę. Pamiętajcie, aby dno miski nie dotykało gorącej wody. Czekoladę rozpuszczam cały czas mieszając. Kiedy czekolada się rozpuści, garnek ściągam z grzania i ściągam z niego miseczkę.
Po zdjęciu z grzania mój ganache zostawiam do przestudzenia. I kiedy mój ganache już troszeczkę zgęstnieje i przestygnie, ale będzie ciągle jeszcze płynny, udekoruję nim moją babkę.
Za pomocą pędzelka rozsmarowuję ganache po całej babce.
Następnie babkę możecie udekorować według uznania. Ja tutaj dekoruję ją czekoladowymi jajkami. I w ten oto sposób prezentuje się moja gotowa babka z serową wkładką. Myślę, że z całą pewnością będzie ozdobą świątecznego stołu i posmakuje wszystkim domownikom.
Ja bardzo Wam ten przepis polecam. Dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!